EDER X P czterdzieści dziewięć jest w zakresie izolacji termicznej liderem wśród cegieł. Jednowarstwowy mur o grubości czterdziestu dziewięciu centymetrów spełnia wszystkie wymogi dla budynków niskoenergetycznych bez dodatkowej izolacji. Dzięki wysokiej izolacyjności cieplnej EDER X P czterdzieści dziewięć zapewnia przyjemny klimat w pomieszczeniach i gwarantuje maksymalny komfort mieszkania przy niskich kosztach energii. Kompletny system cegieł spełnia wszystkie wymagania. Szybko powstaje optymalny termicznie i strukturalnie mur. Prosty system, przyjemne budowanie. Ochrony przed wilgocią na strop nad piwnicą lub płytę posadzki nałożyć papę izolacyjną. Następnie za pomocą niwelatora ustalić najwyższy punkt i nałożyć wyrównującą warstwę zaprawy. Zaczynając od pustaka narożnikowego, ułożyć pierwszą warstwę cegieł pod sznurek. Każdą cegłę za pomocą poziomicy i gumowego młotka dokładnie ustawić na zaprawie. Fugi powyżej pięciu milimetrów wypełnić zaprawą termoizolacyjną. Na pierwszej warstwie można ponownie przykleić papę izolacyjną przeciw wilgoci. W domach bez piwnicy jest to konieczność. Od drugiej warstwy stosuje się specjalną zaprawę klejową. W tym celu potrzebna jest rolka do nakładania zaprawy czterdzieści dziewięć centymetrów, a do ścian wewnętrznych dwadzieścia cztery centymetry. Mieszadło Collomix, które należy podłączyć do mieszacza, wiadro do zaprawy trzydzieści litrów i wiadro do wody z podziałką. Przy grubości ścian czterdzieści cztery centymetry lub siedemnaście i pół centymetra dostępne są odpowiednie nakładki. Wlać jedenaście litrów czystej wody do wiadra na zaprawę. Następnie wsypać cały worek zaprawy. Mieszać około pięciu minut, odstawić na pięć minut, a następnie jeszcze raz krótko wymieszać, aby uzyskać jednorodną, świeżą zaprawę bez grudek. Odpowiednio ustawić rolkę, aby uzyskać warstwę zaprawy o grubości trzech milimetrów i zwilżyć wodą. Następnie napełnić rolkę zaprawą. Ustawić rolkę równolegle do ściany zewnętrznej muru i przesuwać w kierunku układania pustaków. Powstaje jednolita, szczelna warstwa zaprawy. Zapewnia ona doskonałe wiązanie i uniemożliwia przepływ powietrza w murze.
Szczelna spoina wsporna jest podstawą do uzyskania hermetycznej powłoki budynku z optymalną izolacją. Ustawić pustaki. Najpierw umieścić pustaki narożne w otworach. Specjalne pustaki narożne z jednostronnym zazębieniem stanowią dobrą bazę dla tynku. Wsuwać cegły od góry do dołu w zazębienie. Lekkim uderzeniem młotka gumowego dopasować cegły. W połączeniu narożników zazębienie pokryć dużą ilością zaprawy i przykleić je do cegły narożnej. Płaskie zazębienie jest później tynkowane. Pierwszą cegłę następnej warstwy ułożyć obróconą o dziewięćdziesiąt stopni. Raz, dwa i gotowe. Jeden rząd cegieł za drugim, jedna cegła w drugą. W ten sposób szybko powstaje solidny mur wysokiej jakości. Do cięcia cegieł należy stosować przeznaczoną do tego celu piłę. W miejscach, gdzie mają zostać później zbudowane ściany wewnętrzne, w fugach ścian zewnętrznych należy umieścić kotwy. Przy budowaniu ścian wewnętrznych są one umieszczane w spoinie wspornej. Skośne cegły ościeżnicowe zapewniają najlepszą możliwość wpadania światła do wewnątrz i ułatwiają montaż okien. W przypadku dłuższych przerw w pracy rolkę do nakładania zaprawy wkładać do wiadra z wodą. Po zakończeniu pracy rolkę dokładnie wyczyścić strumieniem wody z węża, szczotką i pędzlem z resztek zaprawy. Korony muru i wszystkie otwory w murze należy odpowiednio zabezpieczyć. Do murowania okien i drzwi oferujemy nadproża, które należy nakładać w dwunastomilimetrowej warstwie zaprawy. Stropy gęsto-żebrowe układa się w ciągu jednego dnia. Specjalne pustaki krawędziowe pozwalają na uniknięcie mostków termicznych. Pierwszą warstwę cegieł kolejnego piętra ponownie ułożyć na dużej ilości zaprawy. Krok po kroku zbudować ścianę szczytową. Aby ją szczelnie zakończyć, górna warstwa musi być wyrównana zaprawą. Zbudować więźbę dachową. Ocieplić ścianę szczytową wełną mineralną.
Ułożyć dachówki. Zamontować okna dachowe. Budynek w stanie surowym jest gotowy. Wybierz unikalną jakość. W końcu buduje się tylko raz w życiu. Dzięki cegłom EDER możesz cieszyć się komfortem mieszkania i oszczędnością energii przez długie lata.